Hejka! Dzisiaj trochę inny kadr. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jestem Masza i dzisiaj do Was przychodzę z mukbangiem. Ale najpierw zapraszam Was na wszystkie moje social media, czyli Instagram, Twitter i TikTok. I dzisiaj mamy kuchnię bałkańską, jest mega dużo mięcha, więc jak ktoś lubi mięso, to będzie zachwycony. A dzisiaj będą tematy tabu Vol 2, czyli znowu zadałam Wam okienko na Instagramie, gdzie mieliście mi zadawać jakieś fajne tematy tabu i powiem Wam, no z tego co widziałam, jest sporo fajnych, także zaczniemy, ale najpierw troszeczkę zjem, spróbujemy czegoś jak zawsze najpierw. Tutaj są krewetki panierowane, więc może tego. A jedzenie jest, jak już mówiłam, to jest kuchnia bałkańska i jest z Banialuki w Warszawie. Tutaj Wam wstawiam ich Instagrama i będziemy testować. Kuchnia, którą powiem szczerze, że bardzo rzadko jem, także będzie tutaj taste. Dobra, spróbujmy czegoś jeszcze. Może tego humusu z czymś? Z ziemniaczkiem. Dobra, bardzo dobre. Ja od razu mówię, że będę dzisiaj trochę mniej jadła, dlatego że miałam zatrucie pokarmowe parę dni temu, ale poświęcam się. Także zacznijmy od jakiegoś pierwszego fajnego pytanka. Czy golisz się wszędzie i czy tak trzeba? Więc ja nie golę się wszędzie, bo mi się wszędzie nie chce. Jakby nie znam chyba osoby, która goli całe ciało dokładnie, ale golę się w większości miejsc, bo po prostu tak się czuję najbardziej komfortowo. I czy tak trzeba? Nie, nie trzeba. Jakby każdy robi co chce i możecie sobie chodzić z włochami długimi na 2 metry, jakby nikomu nic do tego. Także następne pytanie. Co cię obrzydza, o czym nie jesteś w stanie rozmawiać? O Jezu. Nie jestem w stanie rozmawiać o krzywdzie małych dzieci. Jakby wiecie, takie niefajne tematy. To nie jestem w stanie, serio. Dobra, spróbujmy czegoś. Może spróbujmy tego mięsa. First bite. LOL!
Ej, to wygląda jak wiecie, taki jak taki mega twardy stek, a to jest takie mięciutkie mięsko, że I can't. Serio, mega dobre, takie tłuściutkie, I love it. To mięsko oceniam na 10 na 10, serio jest zajebiste. Jest mega dobre. Jest mega, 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 mega dobre. Czy zostałaś kiedyś zgwałcona? Tak, zostałam kiedyś zgwałcona i najbardziej mnie przeraża fakt, że kiedy dzieliłam się z tym z paroma koleżankami, to one miały bardzo podobne przeżycia i też zostały jakby, wiecie, wykorzystane seksualnie i to jest moim zdaniem straszne i jest to bardzo, bardzo, bardzo częste, częstsze niż by się mogło wydawać. Co czyni seks naprawdę dobrym? Chemia. Najbardziej obrzydliwa rzecz, którą zrobiłaś? Oh my god! Nie mogę tego powiedzieć. Nie, nie powiem tego. Więc spróbujmy bakłażana. Nie mogę tego powiedzieć, co zrobiłam najbardziej obrzydliwego, ale jedna z bardziej obrzydliwych rzeczy, którą zrobiłam, to chyba jedzenie baboli swoich, jak byłam mała. Po prostu ze smakiem. Dobra, nieważne, po prostu na mukbangu trochę nie wypada. Czy podobała Ci się kiedyś fagata? Powiem Wam szczerze, że nie, bo zawsze traktowałam tą osobę jak, nie wiem, siostrę. Tak wiecie, bardzo po przyjacielsku, także nie. Ile trwał Twój najdłuższy związek? Mój najdłuższy związek trwał prawie 3 lata. Yeah. Dobra, teraz spróbujmy tego. To jest panierowany ser halloumi, tak mi się wydaje. Mhm. To nie jest tabu. Aha, w ogóle ten ser jest spoko, oceniam go na 6 na 10, bo ja za bardzo nie lubię takich serów panierowanych, ale jak ktoś lubi, to git. Fajny jest ten sezam dookoła, to jest zajebiste akurat, sezam bardzo lubię. To nie jest tabu pytanie, ale takie wiecie, bardzo się często pojawiało, ja unikałam odpowiedzi na to. Czemu nie było filmu u Boxdela? Historia z Boxdelem była taka, że zapraszał mnie do siebie na odcinek. No i tam się wydarzyła pewna drama. Jak niektórzy wiedzą, o co chodzi, to ci, którzy wiedzą, o co chodzi, to wiedzą. I niepotrzebnie pochwaliłam się na story, że będę u Boxdela. I on też pochwalił się w jednym odcinku, że tam będę i wydaje mi się, że niektóre osoby maczały w tym paluchy, albo po prostu mnie olał, co jakby obydwie rzeczy są bardzo niefajne, bo po prostu w pewnym momencie mi przestał odpisywać, także nie mam pojęcia, czy ktoś maczał w tym paluchy, czy on po prostu mnie olał, także Boxdel bardzo niemiło, bardzo mi się zrobiło przykro. Yeah.
Okej, teraz spróbujmy może tego mięcha. Nie mam pojęcia, co to jest, nie pamiętam, ale takie jakieś takie ten... Z sosem. Co, Rysiu? Rysiu piszczy na dole. To jest jakaś szynka. I jest spoko, ale to mi się kojarzy z takim starym dziadem, co pije w barze piwo i takie, wiecie, przynieście mi mięcha. To jest taki smak, ale taki, wiecie, trochę w czasy w górach z rodzicami i zamawiacie jakieś mięcho trochę, jakiś dziad w pubie, coś ten deseń, jak ktoś lubi takie klimaty, to spoko. Mi nawet smakuje w sumie. Czy wysyłałaś kiedyś nudesy nieznajomym? Tak. Czy byłabyś w stanie kogoś na przykład w szale? Najgorsze jest to, że wydaje mi się, słuchajcie, że tak serio, ja bym była w stanie zrobić coś takiego. Także watch out! Golenie pusynek gładko czy nie? Jak często? Słuchajcie, ja w ogóle właśnie nagrałam filmik, o którym będę wszystko wyjaśniać na temat tego. Takie lifehacki na dick appointment, także czekajcie do czwartku, będzie nowy film. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo to jest coś, co ja bym chciała usłyszeć. Czy masz w domu jakieś zabawki erotyczne? Tak, mam w domu jakieś zabawki erotyczne. I powiem Wam, że pewnego czasu pożałowałam tego, że trzymałam je w domu, bo osoba, z którą mieszkałam, okazało się, że pokazywała je innym ludziom na FaceTime'ach czy coś takiego, także. Kiedy twoja mama dowiedziała się, że nie jesteś dziewicą? Tak naprawdę, nie wiem, jak miałam 16 lat, coś takiego. Tak wydaje mi się, że wtedy jej powiedziałam. Dobra, spróbujmy mięcha jeszcze, bo jest naprawdę mega dobre. Czy byłaś kiedyś molestowana? Słuchajcie, to jest akcja, miałam o tym opowiedzieć na mukbangu, ale opowiem wam to teraz. Kiedyś, jak miałam, nie wiem, 7 lat, coś takiego, byłam z koleżanką przed blokiem na, wiecie, na placu zabaw, co nie? Byłam z koleżanką na placu zabaw i no i sobie bawiłyśmy się i tak dalej. I ja miałam, pamiętam, krótkie shorty i jakąś taką, wiecie, krótką bluzeczkę, bo no po prostu było gorąco, było lato i byłam dzieckiem. I ten plac zabaw był tak między blokami. Był między blokami, no i były jakby klatki, co nie, do wejścia. I słuchajcie, my się bawimy i bawimy. I w pewnym momencie zauważyłyśmy, że jakiś dziad nas woła przy klatce. No i my myślałyśmy, że jakiś pan po prostu potrzebuje pomocy i do niego podeszłyśmy.
A ten dziad wyjął, nie wiem, wyjął chyba jakieś pieniądze i powiedział, że chodźcie ze mną do klatki i tak dalej. Moja koleżanka zaczęła uciekać, a ja sparaliżowana strachem po prostu stałam i się na niego patrzyłam. I później próbował mnie wciągnąć do klatki i ja zaczęłam się drzeć, że mamo, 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 chociaż to jakby nie był blok, w którym mieszkałam i nie było mojej mamy. I na szczęście dał mi spokój. Ale to było, pamiętam, że to było tak przerażające, jeszcze byłam dzieckiem niewinnym, że masakra, a wiecie, jest bardzo często i bardzo dużo takich sytuacji, cały czas się słyszy, że ktoś krzywdzi dzieci, dla mnie to jest po prostu okropne i wydaje mi się, że to się zalicza pod mordowanie albo nawet próba gwałtu. Palisz papierosy, a jeśli tak, w jakim wieku zaczęłaś? Wiecie co, ostatnio znowu zaczęłam palić papierosy, chociaż już nie paliłam mega długo i paliłam ajkosy i teraz znowu zaczęłam jarać szlugi, jakby wiem, że muszę to rzucić i to jest bardzo niefajny nawyk. A zaczęłam w ogóle, jak miałam 10 albo 11 lat, za garażami w szkole. Także yeah. Rebel. Nie sugerujcie się mną ani nic, jakby to jest patologia i tak nie wolno robić, tak nie wolno robić. Ale ja nawet wtedy pamiętam, że się nie zaciągałam, tylko tak wiecie, brałam do buzi ten dym i tak ja myślałam, że wiecie, jestem zajebiście fajna. A byłam bachorem po prostu głupim. Masturbujesz się? Tak, masturbuję się. Jakby każdy wydaje mi się, że to robi. Co uważasz o oglądaniu porno w związku? Jak dla mnie, szczerze, wiem, że dużo dziewczyn uważa to jako zdrada czy coś takiego. I szczerze nie rozumiem dlaczego, bo wydaje mi się, że każdy ogląda porno w związku czy nie. Ja na przykład oglądam często. Jakby nie, no, ja oglądam po prostu często i nieważne, czy jestem w związku, czy nie. Wydaje mi się, że to jest normalne. Nie wiem. Czy próbowałaś seksu analnego? Sorry, ale dużo jest takich pytań. Czy próbowałaś seksu analnego? Jeśli tak, to jakie miałaś odczucia? Powiem Wam tak, że do tego potrzebny jest po prostu dobry partner, który będzie delikatny i tyle, bo to bardzo boli na początku. Ale jak jesteście z odpowiednią osobą w odpowiednim czasie, jesteście zrelaksowani, to jest bardzo miło i przyjemnie i nie powinno to Was w ogóle boleć. Czy uważasz, że seks musi się zawsze kończyć orgazmem? W żadnym wypadku. Wydaje mi się, że seks to jest okazanie sobie czułości, jakiejś miłości, albo po prostu, wiecie, fun. Także nie musi wcale się kończyć orgazmem, chociaż fajnie, kiedy tak jest. No nie ukrywajmy, fajnie jak się kończy w ten sposób. Czy jesteś zadowolona ze swojego pierwszego razu? Nie, nie jestem zadowolona ze swojego pierwszego razu i już to mówiłam chyba parę razy, bo to było jakby, wiecie, z no nie z mojej woli, że tak to ładnie ujmę. I nie chciałabym o tym gadać, proszę nie zadawajcie mi już więcej takich pytań. Spróbujemy tego kremu czekoladowego.
Oczywiście jestem obrzydliwa widelcem, co jadłam te rzeczy, ale go oblizałam, więc jest czysty. Jezu, to jest zajebiste. I love it. Krem czekoladowy z orzechami. 10 na 10. I love it. Dobra, zjedzmy jeszcze po prostu naprawdę. I love it. Krem 11 na 10. Zajebiste. Zajebiste. Ale ma tyle kalorii pewnie, bo to jest od masła, jest czekolada i są orzechy, także oh my god. O, czy przyłapał cię ktoś na robieniu tego? Jezu, tak! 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 Ale to było embarrassment. Naprawdę embarrassment. Ja o tym opowiem, Boże, ale to było śmieszne. Z moim byłym chłopakiem wracaliśmy z nadmorza, znaczy byliśmy nad morzem i przemieszczaliśmy się nad ranem z jednej miejscowości do drugiej, jakby obok siebie. Tam wiecie, chałupy i tak dalej. I byliśmy w pociągu. No i tam, nie wiem, się jechało z pół godziny max. No i my tak... Oczywiście nie mogliśmy, nie wiem, o co nam chodziło. Byliśmy po prostu pijani nad ranem, wracaliśmy. No i ja dobra, stwierdziłam, dobra, dawaj, zdejmuj spodnie. Po prostu między przedziałami, znaczy między wagonami. No i on już taki zadowolony, wiecie, i ja już taka... I wchodzi dziad konduktor i ja po prostu... Dziad konduktor spojrzał się najpierw mi w oczy, później jemu w oczy, później znowu mi w oczy, później znowu jemu w oczy. Ja nie wiedziałam, co znaczy zabić spojrzeniem, póki mi się coś naprawdę... Jak ja sobie przypomnę jego wzrok, to mam ochotę się... Naprawdę. So embarrassing. Naprawdę. I my tylko na siebie i przez 5 minut nie wiedzieliśmy, co zrobić, czy kontynuować, czy już, tak wiecie, że YOLO, czy jakby może wysiąść, czy coś. Ale nie sprawdził nam biletów. W ogóle sernik oceniam na 10 na 10 też. Ja chyba miałam fazę na słodkie serio, bo jest zajebiste. Jestem przed okresem w ogóle, także you know. Zdradziłaś kiedyś swojego partnera? Nie. Jakby serio Uważam, że <clears throat> jak się jest w związku, to lepiej już naprawdę, jak macie ochotę kogoś zdradzić, to po prostu zadzwonić i powiedzieć sorry, stary, zrywam z tobą, czy coś takiego. Bo to znaczy, że wcale nie kochacie tej osoby i jeśli chcecie ją zdradzić, to znaczy, że ten związek nie ma sensu, in my opinion. Także naprawdę wolałabym dostać telefon o 3 w nocy, że sorry, już nie jesteśmy razem, albo SMS-a, niż żeby ktoś mnie zdradzał i to ukrywał. Naprawdę. Czy masz jakąś traumę z dzieciństwa? No, trochę mam. Odsyłam do mojego poprzedniego mukbangu. Co myślisz o nienoszeniu stanika? Bitch. Nienoszenie stanika to po prostu ja od 3 lat non-stop. Nawet jak sobie teraz zrobiłam cycki i powinnam nosić ten stanik, to i tak go nie noszę. Uważam, że jak wam jest wygodniej bez stanika, mi jest na przykład o wiele wygodniej i nienawidzę nosić stanika, to po prostu go nie noście. I tyle. Jakby... Dobra, zjedzmy ten sernik do końca, po prostu na mnie patrzy. Ja nie, akurat serio, nie mogę tego przeżyć. Co? Komu do tego, czy nosicie stanik, czy nie? What the fuck? Możecie mieć bimbałę po prostu do pępka, jakby nikomu nic do tego. Sernik oceniam jednak na 11 na 10, był... Fuj. Był bardzo, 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 bardzo dobry. Jeszcze tam było pytanie, z tego co pamiętam, ile miałam partnerów seksualnych? Dla innych sporo, dla innych niekoniecznie. Wydaje mi się, że to zależy od punktu siedzenia, wiecie. Ale nie powiem. I'm a hoe, okej? Okej. Czy wdałaś się kiedyś w bójkę? Nie. O dziwo. Tak mi się wydaje. Nie. Nigdy się nie wdałam w bójkę. Jest chłopak, który ci się podoba dosyć bardzo, ale ma dziewczynę. Co robisz? Nic. Bo ma dziewczynę. Czego nauczyły cię dotychczasowe relacje? Że nikomu nie wolno ufać. Nikomu, nikomu, tylko sobie. Tak wiecie, w 100%. Oczywiście można mieć jakieś to zaufane osoby wokół siebie, ale nigdy nie ufajcie komuś, tak wiecie, w 100%. I protip ode mnie, nigdy nie zdradzajcie swoich planów na przyszłość. Nikomu. Chcesz być spalona czy pochowana normalnie? Szczerze, to mam to w dupie, co mnie to obchodzi, skoro będę i tak już, wiecie, kopyta wyciągnięte, kopnęła w kalendarz, co mnie to obchodzi, czy ja będę It's not my business, okej? Jak komuś z mojej rodziny będzie taniej mnie po prostu, wiecie, rozsypać moje prochy, nie wiem, w ogródku, to jakby róbcie, co chcecie w ogóle, co mnie to obchodzi. Czy aktualnie wiąże cię jakaś bliższa relacja z kobietą? Trochę tak, trochę nie, teraz już trochę bardziej. Znaczy, ona jest... Nie chcę zapeszać, ale jest, wiecie, tension między nami. Spróbujmy tego kremu chałwowego. To, ja lubię chałwę, ale sorry, to mi nie smakuje bardzo. I don't get it, nie. Dla mnie big no-no. A myślałam, że będzie dobre. Już nie ma nic słodkiego? Nie, jest. Ile razy myślałaś, że jesteś w ciąży? O kurwa. To jest temat rzeka. Słuchajcie, ja co miesiąc jest schiza, koniec. Ja będę miała bachora. Po prostu tak jest co miesiąc. Ja co miesiąc mam schizę, że jestem w ciąży. Co miesiąc, albo mam ogólnie nieregularny okres, muszę się zbadać, bo mam jakiś problem z hormonami. Ale jak nie mam okresu, sobie wyobraźcie, co się dzieje. A oczywiście nie pójdę po test, bo się boję i po prostu ja już, wiecie, stoję przed lustrem i mówię, oh my god, my baby. Także, <clears throat> a później dostaję okres i jestem taka, w sumie wiedziałam, że nie jestem w ciąży, ale no, mam schizę, że jestem w ciąży co miesiąc i wydaje mi się, że każda laska tak ma, to jest bardzo częste. Ile miałaś łącznie operacji plastycznych? Miałam łącznie 2 operacje plastyczne. Miałaś kiedyś problem z lękiem społecznym, opinią innych, jak sobie z tym radzisz? No słuchajcie, ja mam w sumie teraz taki duży problem społeczny, na przykład na ulicy, jak jest za dużo ludzi i jest dzień, w nocy mniej, jakiś dzień jest dużo ludzi, to dostaję takich jakby ataków paniki, muszę odejść na chwilę, usiąść, nie wiem, odseparować się od ludzi, bo jest mi po prostu dosłownie fizycznie niedobrze i muszę jakby uciec, bo dostaję oczopląsu i są jakieś takie niefajne rzeczy. Kurwa, znowu.
Co za?
Mhm. Coś znowu mi chrupnęło, ja nie wiem, oni naprawdę chcą mnie pozbawić zębów. Ale wydaje mi się, że to chyba orzeszek. Czy nie chciałam zrobić sobie większego biustu? Nie, nie chciałam. Chciałam właśnie... Nawet chciałam sobie trochę mniejszy zrobić, ale cieszę się, że zrobili mi takie, jakie mam. Ale nie uważam, że miałem jakieś wielkie piersi, a właśnie nie chciałam... Chciałam takie, wiecie, średnie i dostałam takie, także ja. Czy seks jest dla Ciebie potrzebny w związku? Wiele osób może się oburzyć tym, co powiem, ale dla mnie seks jest najważniejszy w związku. Jak nie ma seksu, to nie ma niczego. Dlatego nie rozumiem, jak na przykład są pary, wiecie, Które trzymają, znaczy które wytrzymują do na przykład ślubu. Jak możecie wiedzieć, czy chcecie być ze sobą, skoro nie uprawialiście ze sobą seksu? Bitch. I to by było na tyle na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja się nawpieram za wsze czasy i dziękuję jeszcze raz restauracji Bailando? Bania Luka za to jedzonko i zapraszam Was do następnego. Widzimy się w czwartek. Tips and Tricks Dick Appointment, także mam nadzieję, że Wam się spodoba i jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, to łapkę w dół. I subskrypcję, jak chcecie być na bieżąco, także to tyle. And... O Jezus, Rychu, chodź. I pa! Rychu w szoku.